Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jak co dzień zmierzymy się z rynkiem, przeanalizujemy możliwe scenariusze dla indeksów, walut, surowców, kryptowalut. Oczywiście, jeżeli będą jakieś propozycje, proszę o informacje na czacie. Natomiast zanim zaczniemy, prośba, żeby zapoznać się z ostrzeżeniem o ryzyku. I rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie. Na sam początek rzucimy okiem na kalendarz makro. Zobaczmy, czego ewentualnie dzisiaj e, oczekiwać. E, mamy dane tak naprawdę dopiero w godzinach popołudniowych, czyli do południa raczej nie ma co się spodziewać większych ruchów. E, Po południu takim jednym z ważniejszych wydarzeń sesji amerykańskiej e, będzie raport A D P, godzina czternasta piętnaście, która będzie takim prognostykiem przed piątkowymi payrollsami. Oprócz tego mamy zamówienia fabryczne, mamy dane o zapasach ropy, więc tak naprawdę chyba tutaj rynki skupią się na raporcie A D P. No i oczywiście też na, na Trumpie, który dzisiaj, z tego co pamiętam, ma też ogłosić cła, bądź nie ogłosić, to zobaczymy, bo oczywiście Trump wiemy jaki jest, natomiast też no, oprócz e, chociażby raportu A D P na pewno będzie trzeba śledzić nagłówki, trzeba będzie śledzić to, e, co Donald Trump będzie e, dzisiaj mówił, więc, e, więc to są te kluczowe wydarzenia na dziś. A jeżeli chodzi o podstawowe instrumenty, zaczniemy sobie od niemieckiego indeksu, czyli od DAX-a. Instrument D czterdzieści na naszej platformie, interwał D jeden. Notowania wstrzymały spadki, wstrzymały spadki na wysokości poziomu dwadzieścia dwa dwieście pięćdziesiąt, czyli na wysokości tych wcześniejszych reakcji cenowych. No i pojawiła się na interwale D jeden formacja objęcia hossy. No i jeżeli ufać by tylko analizie technicznej, to teoretycznie po takiej formacji powinniśmy zobaczyć wznowienie ruchu wzrostowego. No mamy formację świecową objęcia, mamy reakcję na wysokości dołków, więc teoretycznie ten trend powinien być kontynuowany. Mówię teoretycznie, no bo jeżeli zejdziemy sobie na interwał godzinowy, tutaj może wyrzucę te wszystkie wcześniejsze mierzenia, no to widzimy, że cena ma jednak problem z osiąganiem wyższych poziomów i średnia stuokresowa zadziałała tutaj już kilkukrotnie i dopóki cena nie wróci powyżej tej średniej, czyli tej pomarańczowej linii, wydaje się, że jeszcze jest ryzyko tutaj wznowienia ruchu spadkowego, więc takim potwierdzeniem tego, że niemiecki indeks wraca do wzrostów, byłoby przekroczenie właśnie tej średniej. Wtedy też moglibyśmy myśleć tutaj o większym odreagowaniu, więc oczywiście na D jeden wygląda to dobrze, ale na interwale H jeden jeszcze nie ma takiego wiarygodnego sygnału, więc tu bym się jeszcze trochę wstrzymał. Natomiast jeżeli chodzi o M piętnaście, no znowu mamy odwrotną sytuację, tak? Tutaj wygląda to troszkę lepiej, bo rynek złapał pewnego rodzaju biegunowość, więc mamy pewną sprzeczność między H jeden a M piętnaście. Tutaj zobaczmy, że od pewnego czasu ta średnia utrzymywała trend spadkowy, potem doszło do wybicia chwilowej konsolidacji i pierwszy test, drugi test i teraz mamy trzeci test średniej, więc jeżeli spojrzymy sobie właśnie pod kątem tylko i wyłącznie tej średniej, to widać pewnego rodzaju zależność, która może się utrzymać, więc tutaj początek sesji będzie istotny, bo jeżeli w tym miejscu cena się odbije, no to te szczyty, a zarazem średnia z interwału godzinowego, która gdzieś tutaj przebiega, może być testowana. Jeżeli natomiast sesja rozpocznie się od spadków i cena spadnie poniżej tej średniej z M piętnaście, wtedy będzie szansa na wznowienie ruchu spadkowego, więc też dość ciekawe poziomy, jeżeli chodzi o początek sesji na niemieckim indeksie. Z tych ważniejszych instrumentów na pewno chciałem zwrócić jeszcze uwagę na S and P. Dlaczego? Dlatego, że tutaj no, mówiliśmy sobie o tym, że na poziomie pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt w tych rejonach może utworzyć się coś na kształt podwójnego dna. Na razie to się utworzyło, więc widać tutaj, że wsparcie jest istotne. Jeżeli to by się nam utrzymało, niewykluczony będzie ruch w kierunku pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt, tak? No bo mamy odbicie na wysokości tych wcześniejszych dołków, a zarazem to jest kluczowe miejsce, bo mamy tutaj równość z poprzednią korektą spadkową, więc pod kątem metodologii overbalance jest to na pewno kluczowy poziom wsparcia, którego ewentualnie też przebicie, zanegowanie mogłyby prowadzić do zmiany trendu i silniejszych spadków. Na razie jednak nie jest to scenariusz bazowy, no bo jak widzimy od dwóch dni poziom jest wyraźnie broniony. Natomiast jeżeli zejdziemy sobie niżej do interwału godzinowego, to mamy bardzo zbliżoną sytuację jak do tej na niemieckim indeksie, czyli też zobaczmy, że cena bardzo ładnie, mocno się odbiła, natomiast dalej znowu ma problem z osiąganiem wyższych poziomów, bo w okolicach średniej, tutaj co prawda trochę ta średnia była nadbita, nie tak idealnie jak na DAX-ie, gdzie cena odbiła się centralnie od średniej, tutaj na razie, no i tak czy inaczej pozostaje poniżej niej, więc ważne dla dzisiejszego kierunku byłoby to, jeżeli te zamknięcia korpusów zostałyby przebite, wtedy faktycznie o tych wzrostach można by mówić, więc jest to taki opór na tu i teraz, jeżeli chodzi o, o S and P. Dalej, jeżeli chodzi o główne instrumenty, na pewno warto zwrócić uwagę na euro-dolara, chociaż tutaj jakby widać, że też rynki czekają na to, co zrobi Donald Trump. Cena oscyluje w rejonach jeden zero siedem osiemdziesiąt. Dla mnie ten poziom stracił już na, na ważności, bo był kilka razy testowany, potem wybity, potem cena wróciła powyżej, spadła znowu pod ten poziom, więc balansujemy na wysokości średniej. Też widać, że ta średnia zaczyna całkowicie iść w bok, więc to e, może rodzić ryzyko konsolidacji, więc na razie absolutnie technicznie tutaj nie widzę nic ciekawego, co mógłbym wykorzystać zarówno w jedną i w drugą stronę, więc raczej euro-dolara bym sobie tutaj bym sobie raczej odpuścił. Więc czekamy na to, co zrobi Trump i aż się pojawi większa zmienność. Na surowcach natomiast złoto, no złoto z sesji na sesję praktycznie osiąga wyższe poziomy. Wczoraj kolejny nowy wierzchołek, z tym, że do końca dnia cena się cofnęła, ale oczywiście nie jest to pretekst do korekty, e, znaczy do, do zmiany trendu, do korekty być może, natomiast tak jak wspomniałem, na takich rynkach absolutnie nie szukamy szczytu. Jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, my na H jeden wyznaczaliśmy sobie wsparcie, które niemalże zostało przetestowane wczoraj. Poziom trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Zabrakło no niewiele. Nie, nie było oczywiście jak tego rozegrać, natomiast wsparcie niemal zostało przetestowane, więc dalej na dzisiaj ta strefa w rejonach trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem, trzy tysiące sto dolarów to jest miejsce, gdzie można będzie szukać reakcji popytowej. Mamy tutaj i geometrię, i średnią kroczącą, i wcześniejsze reakcje cenowe z jednej, z drugiej strony, więc jest to na pewno ważny e, poziom. E, I dodatkowo, e, gdyby doszło do jego złamania, tak, czyli sytuacja jakby alternatywna, scenariusz alternatywny, no to zobaczmy, że buduje się coś na kształt formacji głowy i ramion, więc jeżeli to by zostało przebite, faktycznie większa korekta mogłaby się pojawić, ale myślę, że bazowym scenariuszem jest jednak to, że tutaj będzie próba obrony tego poziomu trzy tysiące sto dolarów, więc na ten poziom na pewno warto zwrócić szczególną uwagę podczas dzisiejszej sesji. <clears throat> Dalej, jeżeli chodzi jeszcze o te instrumenty, na które chciałem spojrzeć, to kryptowaluty, gdzie Bitcoin no na W jeden to się konsoliduje od kilku tygodni, na interwale H cztery wyglądało to źle jeszcze przedwczoraj, natomiast cena próbowała wybić się powyżej średniej, to się nie udało, więc myślę, że dalej ta sytuacja wygląda źle dla, dla Bitcoina, bo jeżeli utrzymamy się poniżej średniej, to mimo że taki bardzo lokalny, ten zielony układ jeden do jeden został zanegowany, no to widzimy, że szybko cena wróciła pod średnią i jest ryzyko znowu wznowienia ruchu spadkowego. Te spadki mogą przyspieszyć, jeżeli dojdzie do złamania poziomu osiemdziesiąt jeden sto, no bo tu mamy lokalny dołek i też z tego miejsca lokalnie cena się odbiła, więc jeżeli byłby spadek poniżej, wtedy on powinien utorować drogę w kierunku ostatnich e, minimów. Natomiast z perspektywy <clears throat> interwału godzinowego e, mamy tutaj dwie rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, a myślę, że ważniejszym poziomem będzie ta strefa przy osiemdziesiąt trzy trzysta. Nie zgrywa się ona co prawda ze średnią, ale przypomnę, że no tu zaznaczaliśmy, było kilka reakcji cenowych, wielokrotnie cena się tu odbijała, więc jeżeli pozostanie powyżej, jeszcze będzie szansa dla Bitcoina, natomiast zejście poniżej osiemdziesiąt trzy trzysta intraday może dać szansę na ruch właśnie w kierunku osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt, czyli tych lokalnych dołków. Jeżeli chodzi o Ethereum, to wygląda dużo gorzej niż na Bitcoinie. Tu mamy cały czas trend spadkowy, była próba podbicia na wczorajszej sesji, ale widzimy, że już połowa ponad tej świeczki została wymazana. Jeśli chodzi o interwał niższy, to my sobie mówiliśmy wczoraj tutaj o tym poziomie, że jeżeli zostanie on wybity, no to będzie można oczekiwać czegoś na kształt tak jak tutaj, tak? Nie było to idealnie tyle, myślę, że trochę zabrakło do książkowego zasięgu, to było około osiemdziesiąt dolarów, cena wybiła się na siedemdziesiąt, więc powiedzmy, że ten zasięg nie został wypełniony w stu procentach, ale w dużym procencie został on wypełniony, czyli mieliśmy coś na kształt formacji odwróconej głowy i ramion, no ale widać, że szybko rynek zawraca, więc powrót teraz poniżej tej linii szyi, który ma miejsce, powrót poniżej średniej, może właśnie wspierać scenariusz zakładający ruch spadkowy, więc było podbicie, ale na ten moment wydaje się, że okazało się ono szybką, yy, szybką korektą. Jeżeli chodzi jeszcze o te instrumenty, które widzę tutaj na czacie, o te Państwa propozycje, euro-jen kompletnie dla mnie nieczytelny jest na ten moment, bo praktycznie od dwudziestego, od dwudziestego marca mamy ruch boczny. Proszę zauważyć, że średnia idzie całkowicie w bok, czyli ta fioletowa linia. No i dla mnie jakby to no nie ma większej wartości prognostycznej. Przechodząc wyżej na H cztery też widzimy, że zaczyna się to konsolidować. Przechodząc na D jeden e, też nie widać kierunku, tak? Teoretycznie można powiedzieć, że tutaj mamy impuls i to, co się tutaj odbywa, jest to jakąś korektą, gdzie w końcu powinien wznowiony zostać ruch w górę, ale absolutnie nie widzę tutaj miejsca, gdzie można by taką pozycję zająć, więc euro-jen, <clears throat> ryzyko oczywiście jest korekty, natomiast bardziej wydaje się, że no po prostu będziemy tutaj mieli jakąś konsolidację, więc ten instrument raczej bym sobie, raczej bym sobie odpuścił. Tradycyjnie widzę, że pytają Państwo o rynek kakao. Tu mamy podbicie na dzisiejszej sesji, ale też jest to w ramach, zobaczmy, ruchu bocznego, tak? Był trend spadkowy, potem właśnie konsolidacja i na razie w tej konsolidacji gdzieś notowania się utrzymują. utrzymują. Więc dla mnie kluczowy pozostaje ten poziom, o którym mówiliśmy sobie w ostatnich dniach, osiem sześćset siedemdziesiąt pięć. Jeżeli tu się pojawią sprzedający, będzie szansa na kolejny ruch w dół. No i alternatywnie, gdyby doszło do przebicia, wtedy byłaby szansa na większe podbicie w górę, ale na ten moment cena jest pod oporem, więc bardziej prawdopodobne, że utrzyma się trend, e, trend spadkowy. Jeżeli chodzi o nasz polski rynek i WIG dwadzieścia, e, gdzie my go tutaj mamy? E, cena odbiła się na zakładanym poziomie, bo my chyba wczoraj też mówiliśmy sobie tutaj o poziomie dwa sześćset osiemdziesiąt pięć. Pojawiła się do końca dnia formacja objęcia hossy, więc teoretycznie daje to szansę na dalej budowanie wyższych poziomów i test ostatnich dołków. Więc na razie wygląda to całkiem nieźle. Cena odbiła się od wsparcia dwa sześćset osiemdziesiąt pięć. Jeżeli utrzymamy się powyżej, no to wygląda to obiecująco dla WIG dwadzieścia, więc nic więcej raczej tutaj nie powiemy. To jest dokładnie taka sama sytuacja jak wczoraj. Na euro P L N w ogóle na parach ze złotym. Złoty jest mocny w ostatnim czasie i ta siła się utrzymuje i pary, czy euro P L N, U S D P L N konsolidują w dość wąskim zakresie wahań. No i co tu mogę powiedzieć? Poziom cztery osiemnaście siedemdziesiąt był oporem, no i o ile tu pierwsza reakcja była zadowalająca, potem ta już mniej i kolejne, tak no na razie ciężko powiedzieć co dalej. Teoretycznie im dłużej ten poziom jest testowany, osiemnaście siedemdziesiąt, tym większe ryzyko wybicia w górę, tylko że może być tak, że będzie podbicie do średniej, i ruch spadkowy, albo podbicie do strefy cztery dwadzieścia pięć, cztery dwadzieścia cztery i ruch spadkowy. Teoretycznie dopiero wyjście powyżej cztery dwadzieścia pięć zmieniałoby tutaj układ sił na wykresie. Na razie to wszystko, co obserwujemy tutaj, no jest w ramach trendu spadkowego, a lokalnie mamy konsolidację, ale też no jakby nie ma tego jak rozegrać, dopiero ewentualnie ze średniej albo z tej strefy, więc biorąc pod uwagę ostatnią zmienność, no raczej się nie spodziewam, żeby dzisiaj się jakiś sygnał tutaj pojawił, więc trzeba, e, trzeba chwilę się uzbroić w cierpliwość. Co do rynku kawy. Na rynku kawy mamy podbicie w górę. Teoretycznie wczoraj wydawało się, że cena, która utrzymuje się pod średnią, wznowi ten ruch spadkowy, że ta korekta spadkowa się przedłuży. No ale tak jak mówiłem, w przypadku konsolidacji no jest to ryzyko, że w końcu rynek wróci do, do ruchu w górę. Tutaj nie było testu ostatniego dołka z dwudziestego szóstego lutego, więc trochę szkoda. No i cena wyszła powyżej średniej. Natomiast dalej, no wydaje mi się, że gdzieś ta konsolidacja po prostu się tutaj będzie, będzie zawężać, więc dla mnie nie jest to atrakcyjny instrument na ten mom-, na ten moment. Chciałbym ewentualnie zobaczyć jakiś spadek i szukać reakcji na poziomie trzysta czterdzieści siedem, no ale zobaczmy, jak on jest odległy, tak? Wtedy można by mówić o impulsie i korekcie A B C, czyli A, B i C i powrót do wzrostów. Czy tak będzie, zobaczymy, no ale na pewno nie rozgrywam teraz spadków, czekam, gdyby się pojawiła korekta, no to tutaj na pewno będę zwracał uwagę, co się będzie działo na poziomie trzysta czterdzieści siedem, a wcześniej no raczej nie widzę tutaj nic, e, nic ciekawego. U S sto sobie nie analizowaliśmy, no tutaj teoretycznie dwa ostatnie dni to jest podbicie w górę, ale na jakimś takim przypadkowym poziomie, bo do wsparcia zabrakło sporo. Wsparcie dalej mamy na poziomie osiemnaście siedemset dwadzieścia cztery. No i jeżeli będzie jeszcze jedno zejście w dół, no to ten poziom na pewno będzie uważnie przeze mnie i przez kupujących śledzony. Gdyby tu się pojawiło odbicie, oczywiście byłaby szansa na wznowienie tego długoterminowego trendu wzrostowego. Natomiast z drugiej strony, gdyby poziom osiemnaście siedemset dwadzieścia został przebity, no to tu no, indeks mógłby się znaleźć w naprawdę złej sytuacji, bo tak dużej korekty nie było od, odtąd, czyli kiedy mieliśmy korektę od dwa tysiące dwudziestego pierwszego końcówka do października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc no to jest oczywiście bardzo wybieganie w przyszłość, ale gdybyśmy mieli coś takiego, no to zobaczmy, że ten zasięg spadków byłby jeszcze bardzo e, duży. Natomiast tu i teraz skupiałbym się na poziomie osiemnaście siedemset dwadzieścia, a jeżeli chodzi o sytuację intraday, no to podobnie tu jak na poprzednio omawianych też indeksach, walczymy na wysokości średniej stuokresowej, więc to, czy ona zostanie przebita, czy też rynek się od niej odbije, no może nadać kierunek na dzisiejszą sesję. Na razie jesteśmy pod, więc jest ryzyko wznowienia ruchu w dół, ale gdyby cena czy przed rozpoczęciem sesji w Stanach, czy zaraz po jej rozpoczęciu przebiła tą średnią, no to byłaby szansa znowu na odrabianie tych ostatnich e, strat, więc tą średnią myślę, że można brać pod uwagę i próbować ją dzisiaj rozgrywać. Co do srebra, złota, złoto analizowaliśmy. Na srebrze wygląda to troszkę gorzej, ale też lokalnie utrzymuje się trend wzrostowy. Pojawiła się już reakcja popytowa na wysokości średniej. Ja osobiście czekam albo na test strefy, czyli tuż poniżej średniej, albo test poziomu trzydzieści trzy zero dwa, więc zarówno tutaj, jak i w tym miejscu mogą pojawić się kupujący, a dopiero złamanie poniżej trzydzieści trzy zmieniałoby układ sił na wykresie i moglibyśmy widzieć większe spadki. Więc na razie ten ostatni ruch w dół trzeba traktować jako korektę w trendzie, w trendzie wzrostowym. Patrzę, o czym jeszcze nie mówiliśmy, o nadgazie. Nadgaz kompletnie mi się tutaj rozjechał, bo po pierwsze myśleliśmy tu o impuls korekta, impuls korekta, czyli o tendencji spadkowej, ale w tym miejscu nie było żadnej reakcji podażowej. Został układ wybity, przetestowany od drugiej strony, więc teoretycznie z tego miejsca powinien ruszyć w górę. To się nie stało, znowu weszliśmy do zakresu geometrii, no i wydaje się znowu, jeżeli założenie to jest słuszne, że kierujemy się w stronę ostatniego dołka, tylko że znowu nie ma za bardzo jak tego rozegrać z perspektywy H cztery. Widzimy, że też ta analiza trochę się ostatnio rozjechała, więc nie wiem, czy te poziomy cztery zero dziewięć, czy ten poziom cztery zero dziewięć traktować jako opór. Myślę, że na razie bym go pominął. Jedyne co na niższym interwale czasowym, no te dwie korekty były bardzo zbliżone, ta druga trochę płytsza, no to jedyne co intradayowo wziąłbym pod uwagę, to jest tego typu e, układ, więc opór mamy w rejonach cztery zero dwa, cztery zero cztery, no ale nic więcej raczej tutaj ciekawego na nadgazie e, nie wymyślimy. Jeżeli chodzi natomiast o Nikkei, e, Nikkei e, no nie zachowuje się najlepiej w ostatnim czasie. E, cena, może te wcześniejsze kreski sobie wyrzućmy. E, cena od końcówki stycznia porusza się w dół. E, mimo że te korekty nie były identyczne, bo widzimy, że ta pierwsza była taka, a druga była troszkę większa. No i ciężko było to rozegrać, tak? Bo w momencie, kiedy czekam na sygnał tutaj spadkowy, a cena wybija i tak naprawdę dopiero wraca do wewnątrz na tej świecy, która kończy się w rejonach minimów, no to nie ma tego za bardzo jak rozegrać, więc tu nie było to za bardzo jasne, to wybicie z tej konsolidacji. Natomiast no, wydaje się, że jest tutaj ryzyko pogłębienia tych spadków. Najbliższe wsparcie mamy tutaj, czyli w zasadzie na wysokości dołka z, dołka z wczoraj. No i gdyby ten dołek został przebity, trzydzieści pięć sto dwadzieścia, wtedy myślę, że ten ruch miałby szansę na przyspieszenie, no bo tu celowalibyśmy wtedy w ten dołek, no bądź w sam, w samo e, minimum. Więc na razie na pewno jest tutaj presja spadkowa, e, tylko że jak to rozegrać, bo gdyby z drugiej strony cenie udało się wrócić no, powyżej tych dołków, tu możemy sobie chociażby te dwa dołki zaznaczyć i to wcześniejszą reakcję cenową od drugiej strony. Gdyby cenie się udało powyżej tego wrócić, no to byłaby szansa na korektę, ale na razie strefę w rejonach poziomu trzydzieści trzydzieści sześć sto należy traktować jako kluczowy opór, więc jeżeli cena nie wróci powyżej, jest dalej ryzyko pogłębiania spadków. Tak, no tak jak Państwo piszecie, no Trump dużo namieszał, no jakby, ale trzeba patrzeć to, co się dzieje na wykresie, tak? Będzie zmienność, no to pewnie się jakieś układy pojawią, czy będzie Trump, czy nie będzie Trump, w sensie w zależności od tego, co powie. Samej reakcji rynków pierwszej, no nikt nie przewidzi, ale potem jak się rynek ułoży, no to po korektach na pewno będzie szansa, żeby jakieś pozycje zająć, więc takie te, tego typu wydarzenia, jak nie wiem, banki centralne, jak kluczowe dane makro ze Stanów, jak właśnie wypowiedzi czy prezydenta, czy bankierów centralnych, no oczywiście ich nie przewidzimy nigdy, ale po pierwszej reakcji można potem szukać dołączenia, więc na tym bym się skupił. Jeżeli chodzi na rop-, o ropę, strefa wsparcia w rejonach siedemdziesiąt trzydzieści, jeżeli cena tu odbije, jest szansa na ruch w kierunku siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt, więc tu mamy korektę po ostatnim ruchu w górę, a strefa przy siedemdziesiąt trzydzieści jest kluczowym, jest kluczowym wsparciem. Dobrze, i powoli zmierzamy do końca, więc tutaj zostały nam chyba dwa instrumenty, czyli Nvidia i Alphabet. To sobie zobaczymy na sam koniec spółki. Alphabet, mamy podobną sytuację jak na Nasdaqu, czyli też, chociaż tu korekta widzimy, że nawet jest większa. Podobną, bo z przełomu tak, lipca i od lipca do września mieliśmy korektę, natomiast tutaj, mimo że była próba pojawienia się popytu, no to ten popyt widocznie zgasł i na razie pod kątem chociażby tej metodologii overbalance wygląda to źle, bo jeżeli cena jest poniżej sto sześćdziesiąt dwa, no to rodzi to ryzyko może nie tyle zmiany trendu, co większej korekty w kierunku tego dużego układu, a on wypada dopiero w rejonach sto trzydzieści siedem i pół, więc na razie wygląda to źle. Jeżeli cena zdoła wrócić powyżej sto sześćdziesiąt dwa, to oczywiście będzie szansa na wznowienie ruchu w górę, ale na razie nie jest to scenariusz bazowy, no bo mamy silny ruch w dół, wybicie geometrii, no i w tym momencie ona powinna stanowić opór, więc tak by to wyglądało. Natomiast co do Nvidii, na Nvidii, no też no jakby nie mamy za, za dobrego czasu. Oczywiście Nvidia dalej jakby, no, no jej cena to jest kosmos, tak? Jeżeli sobie spojrzymy na jakiś dłuższy termin. I korekta jest czymś zupełnie zdrowym, mimo że ona wygląda bardzo brutalnie, że tak się wyrażę, bo ma trzydzieści procent, no to biorąc pod uwagę ostatnie wzrosty, te chociażby od ostatniej fali, nie wiem, z końcówki dwa tysiące dwudziestego trzeciego, początek dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to nie jest zbyt dużo, tak, w stosunku do tego, co spółka oferowała. Natomiast typowo technicznie, jeżeli spojrzymy na wykres, to na ten moment jest to gdzieś wsparcie. Nawet będąc precyzyjnym, no mniej więcej się na tym poziomie cena odbiła, tak? Bo tu jeżeli sobie dopasujemy dokładnie, No to te korekty są niemal identyczne. E, okolice sto trzy, sto trzy sześćdziesiąt to jest wsparcie. No i na razie mm, dwie sesje były popytowe, więc jeżeli zaufamy, że tu mamy taki lokalny, podwójny, tak, nadbity dołek i cena nie spadnie poniżej sto trzy sześćdziesiąt, no to z tego miejsca niewykluczone jest wznowienie nawet ruchu w kierunku ostatnich szczytów. Przynajmniej tak mówi ta podstawowa analiza e, pod kątem metodologii overbalance. Natomiast gdyby poziom sto trzy sześćdziesiąt został przełamany, no to możemy zmierzać w kierunku tego dołka bądź tego dołka, więc wtedy te spadki mogą się rozkręcić. Więc tu i teraz naprawdę ważne poziomy, jeżeli chodzi o, o Nvidię. Dobrze, ode mnie to będzie wszystko. Ja Państwu dziękuję za uwagę, za obecność na dzisiejszym spotkaniu. Zapraszam oczywiście na jutro, na czwartek, na live trading, gdzie no już te analizy będziemy sobie wykorzystywać w praktyce, będziemy zawierać transakcje, więc serdecznie zapraszam. Prawdopodobnie to będzie godzina czternasta piętnaście jutro, więc słyszymy się na live tradingu, a dzisiaj pozostaje mi życzyć powodzenia w inwestycjach. No i śledźmy zakładkę wiadomości, jak będzie się coś działo odnośnie ceł, na pewno będziemy o tym pisać. Także do usłyszenia, do zobaczenia.